Hej Serbia, czy nie uważasz, że Imperium Osmańskie zbytnio się tu panoszy? No w sumie racja. To wiesz co, wpierdolmy mu. Ale przed tym stwórzmy sojusz o nazwie Liga Bałkańska. Zaprosimy Grecję do sojuszu. Po co go zapraszać? Bo ma flotę morską, a my nie. Grecja, chcesz do sojuszu przeciwko Osmanowi? No mogę. A ja też mogę. No możesz. Plan jest taki, na początku Serbia i Czarnogóra zajmą Prisztinę, Grecja zdobędzie wysepki, a ja na początek zdobędę Radowis, a na końcu najtrudniejsze, zdobycie Adrianopola. Czemu najtrudniejsze? Bo twierdza adrianopolska została zaprojektowana przez Niemców, co oznacza, że ma wieżyczki, bunkry i możliwe, że lasery. W imieniu całej Ligi Bałkańskiej wypowiadam ci wojnę.
Co? Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię? Drogo za to zapłacisz!
Niepodległość. Może porozmawiamy o pokoju.